Ja tutaj Olga i dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku z House Flippera. Pod ostatnim odcinkiem dobiliście 2187 łapek w górę, także powiem Wam szczerze, nie spodziewałam się po tak długiej przerwie, że aż 2000 osób będzie chciało wybić łapkę w górę, ale jeżeli się znajdzie Was więcej, to zapamiętajcie, że możecie dać łapkę w górę znowu i dać subskrypcję, ale żeby nie przedłużać, słuchajcie, idziemy do naszego wspaniałego domku, który jest nareszcie ładny, a nie starą, starą ruderą, bo pamiętam, że w ostatnim odcinku było tutaj dla nas takie magiczne zlecenie Tony X, lokum dla gracza. Hej, odziedziczyłem dom po babci i moja żonka jest przeszczęśliwa. Uwielbia taki klasyczny, babciny styl. Ja mniej, ale cóż, niech jej będzie póki co. Domek trzeba trochę wysprzątać i wymienić parę mebli i wyburzyć kawałek ściany między salonem i kuchnią. Postanowiliśmy, że na górze rządzić będzie ona, a ja zaadaptuję sobie piwnicę. Marzy mi się taki wypasiony pokój gracza. Fajnie by było, jakbyś mi go wyposażył, tak wiesz, na full. Wypaśny komp, monitory, wygodna kanapa, liczę na ciebie, pozdro Tony. O, widzę, że mamy gamera, mówi nawet pozdro i w ogóle, wiesz, taki na full, jest slangowy, wiecie, młodzieżowy. Ale bardzo mi się to zlecenie podoba, bo może być super, super ciekawe. I ani razu w sumie w House Flipperze, słuchajcie, nie robiliśmy w żaden sposób niczego dla graczy, ani takiego konkretnego pokoju, że ktoś coś chciał. Także jestem bardzo podekscytowana, mam nadzieję, że wy też. Wchodzimy i... Okej. Jak on mówił, jak Tony mówił, Tony Stark, że jest babcinie, to jest babcinie. Ścian do zniszczenia. Okej, widzę, że tutaj już zaczynamy mieć jakieś zabrudzenia, także zajmijmy się tym na początek, żebyśmy potem nie zapomnieli, gdzie jest tutaj. O, tutaj było pod lodówką, dobra. A tutaj jest gdzieś... Wiecie co, powiem wam szczerze, że w życiu, w House Flipperze, w całej mojej karierze nie widziałam tak niesamowicie babcinego domku. Znaczy, jak się jej żonie podoba, to spoko, nie będę oceniać. Co jeszcze mam tutaj zrobić? Mamy wyburzyć ściany. A wyburzanie ściany przypomina mi, że chyba mieliśmy jakiś punkt. Właśnie, mieliśmy punkt ulepszenia, który możemy ogarnąć. I mamy namiętny młociarz, burzenie szybsze, moc zwiększona o 5% albo moc profesjonalisty. Może spróbujmy burzenie szybsze o 50%, ponieważ burzenie jest dosyć nudne i bardzo długo trwa. Mam nadzieję, że to ulepszenie sprawi, aby nie było takiego problemu. Czyżby coś się robiło szybciej? Nie wiem, jak wam się wydaje, ale mi chyba, że nie jest aż tak szybko, jak się spodziewałam, że będzie. Jeszcze tutaj troszeczkę musimy burzyć. I widzę, że już nam się pojawiają zadania, które mamy zrobić w kolejnym pokoju.
Zaraz do tego dojdziemy, tylko rzeczywiście zajmijmy się tymi cegłami. Czy coś jeszcze? Pokazuje mi, że niby tutaj mam jeszcze wyburzyć. Dobra, spróbujmy. Jeżeli to nie chodzi o to, to najwyżej postawimy jakąś ścianę po prostu. Ale chyba wydaje mi się, że o to właśnie chodziło. Także robimy takie tutaj przejście, aby salon z kuchnią był taki właśnie otwarty, bardziej przestrzenny. Ja w ogóle, powiem wam szczerze, bardzo lubię, jak salon się tak łączy z kuchnią. U nas w mieszkaniu tak jest, także jak ktoś widział mój filmik, jak robię nasze mieszkanie w The Sims 4, to może wie, o co chodzi. Widzę już tutaj zanieczyszczenia, które powinniśmy ogarnąć oraz tutaj coś powinno być. Tu ok. I co tutaj musimy zmienić? Musimy usunąć przedmiot, kanapę. Ok, sprzedaż przedmiotów. Hops. Oraz fotel. I mamy zrobić to bardziej chyba właśnie nowocześnie, czyli musimy kupić mu wiszący telewizor, ale nie wiem, co on chce zrobić w tym pokoju, bo wcześniej on był takim salonem. Tak w ogóle nie powinniśmy tego pomalować, ale nie mamy zadania, więc nie będę się tego ruszać. On tutaj, właśnie, to był wcześniej taki salon, a teraz wydaje mi się, że to jest bardziej jadalnia i nie wiem, gdzie miałabym ten po prostu telewizor postawić albo powiesić bardziej. Ha, i narożnik kanna. Dobra, zacznijmy od tego narożnika. Sklep. Narożnik kanna. Okej. Aha, czyli to jest po prostu taka fajna kanapa. Rozumiem. Jaki by kolor pasował? Czekajcie, powinniśmy się rozejrzeć tutaj po całym pokoju, jaki kolor by najbardziej pasował do tego pomieszczenia. I uważam, że chyba jakiś taki właśnie bordowo-brązowy, bo tutaj te zasłony są tego koloru. I chyba właśnie fajnie by się to komponowało razem z drzwiami i ze wszystkim. Także zobaczmy narożnik kanna. Czy jest taki ciemny? Tu jest czerwona skóra albo jasny brąz. Tutaj jest skóra zwykła, ale nie widzę takiego konkretnego ciemnego brązowego, o które mi chodziło, więc będziemy chyba musieli po prostu wybrać czerwoną skórę. Na nogi tak naprawdę nic nie widać, więc zostawmy to takie, jakie było, czyli czarne. A ty tu się w ogóle nigdzie nie zmieścisz. Jesteś taki wielgachny, takim jesteś narożnikiem wielkim, że tutaj w ogóle nigdzie nie mogę cię postawić. Także musimy troszeczkę przemeblować to miejsce.
Czy to wygląda fajnie? Wygląda okej. Tylko tutaj nie pasuje z tymi obrazkami. Ciekawa jestem, jak to będzie dalej. Zaraz coś pomyślimy. I na razie ten stoliczek przestawmy tutaj, żeby po prostu nie przeszkadzał. Ale poczekajcie, znowu mam dylemat, ponieważ jeżeli postawimy tutaj ten narożnik, to gdzie może będziemy mogli postawić ten telewizor, znaczy powiesić? Mam chyba jeden pomysł, ale bo nie chciałabym tutaj za dużo ruszać. Tak mi się tutaj wydaje, że jeżeli będzie sofa tutaj i oni będą tutaj siedzieć, to fajnie by było, gdyby telewizor był tutaj, gdzie są te obrazki. Chociaż to jest dosyć duża odległość i pomiędzy nimi będzie stolik. No ale dobra, nie mamy chyba innej po prostu... Nie mamy innego wyjścia. Czy ciebie tutaj mogę postawić? O, okej. Tutaj się zmieści lampa, także przełóżmy ją. Okej, nie podoba mi się w ten sposób. Bardziej była fajna, jak była tak. Dobra, jest spoko, podoba mi się, na razie jest okej. Ten stolik na kawę lepiej by było, gdyby był właśnie gdzieś tutaj, aby jak sobie siadają, to mogli od razu położyć sobie kawusie. Ten bym dywan wzięła bardziej... Okej, nie możemy go za bardzo przestawić, bo chciałam go ułożyć tak, aby bardziej wchodził pod stolik. Ale chyba niestety tak się nie da. Teraz jest w ogóle krzywo, więc musimy to poprawić. Okej, wydaje się całkiem, całkiem równo. No i co? I zostawiamy ten stolik po prostu o tak, o, żeby on tutaj był? Czekajcie, wyobraźmy sobie. Jeżeli tutaj siedzimy, no to niby będziemy widzieć telewizor, bo albo mam pomysł, gdyby to krzesło wziąć tak, to krzesło wziąć tak i tutaj to przestawić. Ojej, trochę już widzę, jaki może być problem, ale postawmy to i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. To tutaj, to tutaj oraz to tutaj, dobra. Wydaje mi się, że wygląda o wiele lepiej. Czy przez te, przepraszam, przez te drzwi chyba da się przejść, tak, nie ma takiego problemu. Więc po prostu w tym miejscu powiesimy telewizor. Przestawmy w takim razie wszystkie obrazki na tę ścianę, żeby było miejsce.
O tak. Tak w ogóle powiem wam szczerze, że jestem bardzo, bardzo szczęśliwa z tego powodu, że znaczy z waszych komentarzy, które zostawiliście pod ostatnim filmem, ponieważ były bardzo, bardzo miłe i pisaliście, że w ogóle o mnie zapomnieliście i że cieszę się, że... Znaczy cieszę się, że wróciłam. Ja też się bardzo cieszę, także chciałabym wam bardzo podziękować. Trochę za dużo tego wszystkiego, ale możemy postawić może ten zegar tutaj? Okej, chyba powinno być okej. Więc to przestawmy bardziej w tą stronę, aby był taki troszeczkę nieład artystyczny. Tak jak w ekwipunku Czokleta, jak gra w Minecrafta. Dobra, powinno być spoko. I teraz wiszący telewizor. Wiszący telewizor. Mamy. Okej. Powiem wam, całkiem mi się podoba. Weszłam do tego pokoju z myślą, że prawie nic nie będzie można tutaj zrobić, bo jest ten stół na samym środku i nic nie, w ogóle brzydko będzie wszystko wyglądać. Ale powiem wam, że nawet mi się podoba, nawet, że jest okej. Ten zegar trochę się zastanawiam, czy będzie on widoczny, jak ktoś sobie będzie siedział na kanapie, bo jak ktoś będzie siedział przy stole, to na pewno nie będzie widoczny. Ale mam nadzieję, że oni już to sobie sami przekształcą, jakoś tam sobie to przerzucą. Mamy tutaj kolejny pokój. Wydaje się jakąś taką sypialnią dla córki, ale nie wiem, czy oni w ogóle córkę mają. Okej, czyli nie mają córki, musimy to sprzedać. Także sprzedajmy tę sofę oraz to łóżko, chociaż to łóżko mi się bardzo podoba. Bardzo mi się podoba to łóżko. Sama jak byłam młodsza, miałam właśnie takie łóżko z taką ramą, tylko że białą, a tutaj było takie serduszko. Nie wiem, czy ktoś kojarzy, ale to było w sumie bardzo popularne łóżko jak było się młodszym i ono się chyba w Wisku właśnie kupowało. Co mamy tutaj ogarnąć? Mamy tutaj kupić podwójne łóżko Elegance. Łóżko Elegance. Okej. I wybierzmy pościel. Wydaje mi się, że chyba czerwony będzie znowu najładniejszy, bo tutaj mamy nawet, zobaczcie, tak jakby niektóre rzeczy na dywanie są czerwone i może to się ładnie z tym... Po prostu ładnie może z tym to wyglądać. Ale kompletnie zapomniałam, jaki jest kolor tych mebli. Okej, to jest taki jakby jasny, jasny brąz.
Mam. Więc jasny brąz bardziej taki by był, prawda? Niż jasne drewno, bo ten wydaje się taki szarawy. Bardziej ten by pasował, okej. Zróbmy pościel czerwoną oraz poduszki mogą być srebrne, ponieważ tutaj te zasłony są takie białawe, więc może to jakoś będzie pasowało. Postawmy to tutaj. Postawmy to gdzieś, przepraszam Państwa bardzo. Dobra, no, na końcu no proszę Was, na środku pokoju mamy to przestawić. Zobaczcie, wydaje mi się, że w ogóle tutaj nie ma miejsca na to łóżko. Chyba że zrobimy je w ten sposób. O, w ten może być okej. Bo tak sobie myślę, że jak postawimy je w ten sposób, to druga osoba nie będzie miała jak przejść do swojej strony łóżka. Troszeczkę jest tak krzywo. Tak jest chyba okej. Przydałoby się tutaj jakieś szafeczki z lampkami, ale to już nie jest naszym zadaniem. Może właściciele sobie sami to kupią. Czy mamy coś jeszcze tutaj zrobić w tym pokoju? Nie, nie mam żadnych zadań. A tutaj mam ej, ale łazienka mi się podoba. Jak marudziłam, jeżeli chodzi o to, że ten dom po prostu wygląda bardzo babcinie, to łazienka jest taka właśnie vintage. Łazienka jest super, bardzo mi się podoba. Tutaj niestety nie mamy nic do zrobienia, więc wracamy dalej. Okej. Jeszcze dwa pokoje, tak? Tutaj jest zejście do tego pokoju gracza, to zostawmy na koniec. A tutaj, okej, czyli tutaj nic nie mamy do zrobienia, to jest jakaś pralnia. A więc chodzimy to, gdzie jest najfajniej. Tutaj co musimy zrobić? Musimy ogarnąć to oraz wyczyścić zabrudzenia. Gdzieś, okej, tutaj widzę jedno. Tutaj widzę kolejne. To jest jakaś chyba sadza albo jakaś pleśń na ścianach. Aha, dobra, czyli to jest po prostu jakiś magazynek, jakaś piwnica, którą nasz Tony chce przekształcić na jakiś epicki pokój gracza. Wydaje mi się, że możemy pomóc mu w tej prośbie. Tylko na początku trzeba wyczyścić, żebyśmy mieli jakąś bazę do ogarniania. O, jak ładnie. Czy coś jeszcze? Tak, tutaj pokazuje mi, że mamy jeszcze jakieś zabrudzenia. Tutaj jest po prostu pudełko, które musimy zabrać. Tutaj pokazuje mi, że tutaj są również pudełka. Okej. I co mamy zrobić? Musimy usunąć przedmiot, regał garażowy, czyli są to te trzy rzeczy. Musimy pomalować kolorami szarość i szara mgła. Okej, więc kupmy to może.
Szarość ściany. Kup wiele, bo to się zawsze przyda. O nie to. Oraz szara mgła. Szara mgła. Dobra. Kupmy to teraz dwa razy. I teraz zastanawiam się, czy powinnam zrobić to w paski, czy może dwie ściany różnymi kolorami. I powiem Wam szczerze, że bardzo mi się podobają w ogóle te ściany, które są już. Ja bym ich nie malowała, gdybym ja była Tonym, ale mamy takie zlecenie, więc trzeba to zrobić. Także chyba zrobię po prostu dwie ściany takie, dwie ściany takie. Ale jak zwykle to jest malowanie, więc ja wam robię tutaj malutkie cięcie i zaraz się widzimy. Okej, pomalowałam. Wiecie co? Nawet mi się trochę podoba, ale jak właśnie malowałam te ściany, zaczęłam się zastanawiać, czy Tony chce na pewno mieć, znaczy, no chce na pewno, ale czy ten pokój jest najbardziej odpowiedni dla gracza? Z jednej strony tak, ale z drugiej tutaj musi pachnąć stęchlizną i nie ma tutaj w ogóle żadnych okien. Znaczy ja wiem, że graczom czasami nie potrzeba okien, bo i tak mają żaluzje zaciśnięte, ale powiem wam szczerze, że po jakimś czasie będzie tutaj bardzo śmierdzieć i nawet nie ma trochę dojścia, aby ten pokój wywietrzyć. No ale to nie my wybieraliśmy pokój Tonego, takie mamy zlecenie, tak jak zwykle, więc musimy tutaj jeszcze panel podłogowy ciemny coś tam. Panel podłogowy ciemny mahoń. To był mahoń. Kupmy wiele. O, dobra, to jest to wspaniałe. To jest to takie fajne układanie, które bardzo szybko się robi, a nie te okropne płytki, które się tragicznie nakłada, bo to tak bardzo długo trwa. Okej, słuchajcie, czyli teraz jest rzecz najfajniejsza, czyli bierzemy te meble i przestawiamy je, ponieważ musi być tutaj miejsce dla naszych super epickich nowych mebli gamingowych. Nie wiem, dlaczego używam słowa epickie, może dlatego, że tak mi się bardzo kojarzy z tymi, z gamerami i z jakimiś super tymi światełkami różnego rodzaju. Mam nadzieję, że będą tutaj jakieś, wiecie, RGB. Ale zacznijmy od początku, czyli biurko zakątek artysty. Mamy to. Okej, to jest takie, bardzo fajne biurko. Powiem wam szczerze, że nawet sama bym takie chciała. Musimy się teraz zastanowić, w jakim kolorze chcemy, aby to było. Jakie tutaj są rodzaje. Chyba biały mi się najbardziej podoba, bo jest taki dosyć... jest po prostu czysty. A tutaj te różne drewna wydają mi się, że jakoś nie do końca mi się podobają w pokoju gamingowym. Gamingowym? W gamingowym. Może postawmy je... Gdzie byśmy chcieli, aby było centrum pokoju? Ja bym zrobiła chyba tutaj.
Najwyżej wiecie, tak jak zwykle będziemy rzeczy przestawiać. Najlepiej po prostu kupmy wszystko i będziemy sobie to układać pod koniec. Gamingowy fotel Fez. Gamingowy fotel jest. Uuu, jaki fajny. Czekajcie, tylko musimy zastanowić się nad kolorem, bo to będzie bardzo ważne. Jaki kolor Tony by lubił? Ha, mamy szare ściany. Może jakiś czerwony albo zielony? Właśnie zastanawiam się nad zielonym albo purpurowym. Chyba zielony mi się najbardziej podoba, ale tylko dlatego, że ja po prostu bardzo lubię zielony. Na razie zróbmy, żeby było zielone. Fajnie ten kolor komponuje się z kolorem ścian oraz z kolorem podłogi. Gamingowy komputer stacjonarny. Jest. Uuu, lampki kolorowe, oczywiście, że kolorowe. Ale super. Możemy sobie wybrać, jaki kolor chcemy obudowy. Chyba szara? Nie, szara będzie za bardzo ze ścianą się zlewać. Myślę, że czarny będzie najbardziej odpowiedni. Postawmy go może tutaj. Czy możemy go jakoś ustawić? Fajnie by było na tym. Tak wiecie. Albo tutaj, albo tutaj. Postawmy go na razie tutaj. Zastanawiam się, czy nie fajnie by też wyglądał na tym, na biurku. Użyj. Uuu, on ci świeci, ale spoko, ale fajnie. Obracany monitor. Jest. Uuu, bardzo podobny do mojego, powiem szczerze. Okej, mamy to dwa razy ogarnąć. Myślałam, że możemy go tak, wiecie, zrobić pod kątem, ale najwyraźniej nie. Kupmy kolejny. Już mi się nie podoba do końca, jak to wygląda. Będziemy musieli wszystko przestawiać. Ojej, zostawię to na razie, bo coś mi się... Zobaczcie, monitor mi się buguje i nie chcę stać na biurku. Podświetlana klawiatura. Jest. I oczywiście, że też kolorowa. Będzie bardzo pasować do komputera. I też użyjmy, żeby się świeciła. Gamingowa myszka. Też kolorowa. O, świeć się. Sofa Org. Mamy to. Uuu, jaka spoko. Ale fajna. Dobra, ale pamiętajmy, że robimy pokój w szaro, takich zielonych barwach, więc myślę, że może to być albo szmaragdowy ocean, albo coś limonkowego. W sumie limonkowy bardziej mi się kojarzy z Razerem na przykład, który jest firmą gamingową. Ale szmaragdowy ocean weźmy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Oraz rama może być czarna.
I postawmy to na razie tutaj. Później pewnie będziemy jakoś dopracowywać, bo będzie tutaj jakaś konsola, coś tak uważam. No, jest pad, więc na pewno będzie konsola. Następnie musimy kupić lampę reflektową. Jakie tutaj są ramy? Dobra, czarny chyba wydaje się najfajniejszy. Jedno tutaj, a drugie może tutaj. Czy jest to jakoś tak... Czy jest to równo? Chyba wydaje mi się, że jest równo. Pad Emi. Uuu, ale spoko, ale fajnie! Czekajcie, możemy zrobić mój pad. Znaczy, nie, że Tony chciałby mieć mój pad, ale ja mam taki właśnie pad. Trochę w sumie nie taki różowy, bardziej taki ciemnoróżowy, bordowy. Ale to jest mój pad, więc to może być pad jego dziewczyny. Okej. I jego pad może być jakiś taki zielono-żółty? Nie, to brzydko wygląda. Zielono-niebieski, o tak może. Uuu, tak jest fajnie. O tak mi się chyba najbardziej podobało. Poczekajcie, o tak. Więc postawmy tutaj kolejny pad. Następnie wiszący telewizor. O, już widzę, że będziemy musieli zmienić, jak są rzeczy tutaj ustawione. Zobaczcie, bo ponieważ ten telewizor nie może być tak, no bo nie ma do niego żadnego dojścia. I jak siądziemy na kanapie, to nie będzie widać, co się dzieje na telewizorze. Biorąc pod uwagę, że oni będą chcieli grać na konsoli, to jakoś to będziemy musieli ogarnąć. Jeszcze nie wiem jak. Kolumna głośnikowa. O kurczę, a która? Standard pozioma, dobra. Ta. I on chyba chciał... Nie, chciał jedną, okej. To jest chyba jakiś głośniczek znaczy nie do komputera, do telewizora. Postawmy go na razie tutaj. Kolumna głośnikowa standard. Jest. Aha, czyli ta jest taka zwykła. To wyglądało jak tak naprawdę komputer, nie? Zobaczcie. Bardzo podobny jest do obudowy. Zostawmy go na razie tutaj. Oraz tutaj. Głośnik Fez. Taki. Aha, czyli to jest ten zwykły głośnik, rozumiem. Musimy... Wydaje mi się, że podstawa najfajniejsza byłaby czarna, jak wszystko jest na razie u nas czarne. Materiał... Zawsze wydaje mi się, że głośniki byłyby takie białe, nie? Albo w sumie czarne. No bo dobra, zostawmy na czarne i tym niech będzie również czarny. Takie będą bloki po prostu czerni, z których będzie wydawać się muzyka. Na razie zostajemy tutaj, później będziemy układać. Oraz konsola.
O, wygląda jak PS4. Postawmy to na razie... Gdzie możemy to postawić? Postawmy to tutaj, okej. Mamy super zlecenie skończone, ale nie dla Olgi, ponieważ Olga nie lubi, jeżeli coś jest nieułożone, nawet jeżeli skończyliśmy zadanie. Więc poczekajcie, muszę się zastanowić, w jaki sposób byłoby to fajnie ułożone. Ha. Okej, mam chyba jakiś pomysł. Weźmy na razie te głośniki tutaj. Czy wam też się wydaje, że to jest bardzo, bardzo ciemno? Nie mogę włączyć w żaden sposób tych. Nie mogę włączyć w żaden sposób tych świateł. A wydaje mi się, że jest bardzo ciemno. Pomyślałam, żeby zrobić tutaj taki kącik na konsolę. O, proszę bardzo, House Flipper, super. O Boże, ej! Ten pokój, ja jeszcze go nawet nie skończyłam, ale wydaje się być super. To na razie postawmy tutaj, bo mi się nie podoba, jak to wygląda. Tutaj będzie taki stoliczek, wiecie, na przekąski, na chipsy i w ogóle. To postawmy tutaj. To delikatnie, żeby było równo. Chyba jest nierówno. Czy mi się podoba, jak to wygląda? Całkiem mi się podoba, jak to wygląda. Okej. I to jest taka szafka na telewizor, na której będzie konsola. O tutaj. Tutaj będą również pady. Jeden pad. Oraz drugi. On i jego dziewczyna. Ta w sumie też by mi się, znaczy też by się przydało tutaj gdzieś, czekajcie. Tak jakby za konsolą może? Ha. Postawmy to może na razie tutaj. Okej, jest spoko. I co jeszcze tutaj mamy? Mamy jeszcze głośniki. Ja bym je postawiła z jednej strony. Aha, tutaj nie będzie miejsca. To poczekajcie, ten głośnik potraktujemy, że on jest do kompa. Nie, tu są głośniki do kompa. No to teraz nie wiem. A jakbyśmy może postawili go... Bo chciałam tak jakby postawić ten jeden głośnik za kanapą, żeby był taki przestrzenny dźwięk. Ale chyba się, słuchajcie, nie da. Więc zostawmy go po prostu tutaj. Jeden głośnik postawmy tak. Drugi głośnik postawmy tutaj. Okej, fajnie to wygląda. A ten, czy możemy postawić na konsoli? Dobra, dobra, jest spoko, podoba mi się. A tutaj możemy ogarnąć w końcu te monitory, które się krzywo ustawiły. To... Czemu się tak bugujesz, mój drogi monitorku? Kto cię skrzywdził?
O tak może? O tak. Ten przesuniemy trochę bardziej, żeby nie wystawał za biurko. Dobra. Jeden głośnik tutaj. I w sumie możemy drugi głośnik od razu obok niego postawić, bo nie mam gdzie go postawić indziej. Chyba że postawimy go tak na kompie. Okej. I tutaj krzesełko. Dobra, i rozejrzyjmy się, jak to wygląda. Ej, powiem wam szczerze, nawet jestem z tego dumna. Chociaż jeżeli byłby to mój pokój, to ja bym dodała oczywiście więcej świateł, bo wydaje się tutaj strasznie, strasznie ciemno. Ten regał jeszcze gdzieś powinniśmy postawić. Może tutaj niech stoi? Stój w sumie tutaj, bo nie ma dla ciebie w sumie żadnego miejsca takiego konkretnego. No tak, no to mi się bardzo podoba, oprócz tego, że właśnie bym trochę rzeczy zmieniła. Możecie wy w komentarzach napisać, co byście jeszcze tutaj dodali. Okej, w takim razie możemy zakończyć zlecenie. Zobaczymy, czy mamy jeszcze jakieś fajne zlecenia w naszym laptopie. Jeżeli nie, to możemy... O, zobaczcie! Czyli cały czas jest coraz mniej zleceń. Czyżbyśmy szli pod koniec gry? Nie wiem, czy to się stanie, ale w kolejnym odcinku pewnie będziemy dokańczać te zlecenia, które już mamy, więc po prostu jeżeli nam się skończą kompletnie zlecenia, to będziemy sprzedawać domy i będzie nowy house flipper. Ale słuchajcie, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się podobało, że daliście łapkę w górę. Zapomniałam o słowie klucz, ale chyba już każdy poszedł, więc słowo klucz to może być gamer. Może być, ale w sumie chyba nikogo tu nie ma, więc nikt nie napisze. Dobra, ja się z wami żegnam, do kolejnego, do zobaczenia. Mam nadzieję, że wam się podobało i cześć!